Proroctwo wyładowcze. Rozpoznane w stadach dzieci dorosłych. Minęło kolejne trzy lata. Dzieci wykorzystywane wcześniej do omamień innych i mamiania, załgiwania realiów, kto dobry, a kto zły. W ten sposób posługujące jak maszyny, nie ale jak lalki, do dobrych się ludzi, bądź złych w jakimś stopniu, ale nie na takim, nie w takim stopniu, by zasługiwali na śmierć, bo to na to mogło zasługiwać jedynie od swoich przodków przodków. Chyba że na starcie na, na polu walki. Ustalone zasady fair play w tych czasach tym bardziej powinny być i well. To tym razem pokazujący dzieci po sześciu, po kolejnych trzech latach, summa summarum po sześciu latach od cowidowania, posłużone do cowidowstwa, do nadlatywania, szpiegowania, zalukiwania, coś tam objaśniania, czegoś przekazywania, czegoś korygowania rzekomego po wcześniejszym psuciu, napsuwaniu, zaburzaniu, realizowaniu i tak, i tak summa summarum kolejnego diablenia, diabłowego zaburzania porządku w harmonijnym królestwie, poczuwający się za królów, którzy opiekują, opiekują się czym i jak, bo nie ewolucją zdrowaśną, tylko swoim guru, władcą lalkowanienia, dziecka mamienia do bycia za lalkę, do pogrywania z innymi w magii używanie. Czary mary, które w Testamencie Starym i Nowym zakazane. To po kolejnych trzech latach, rok dwa tysiące dwudziesty piąty i nastąpił dwa tysiące dwudziesty szósty. Dzieci dorosłe przemawiają bardziej wyraźnie, nie tylko prostą mową, edukowane w szkołach podstawowych, mijające wiele osób osadnie, stadnie żyjące, pouczone, żeby się za takie tam ich wykorzystanie nie poczuwały do poczucia winnymi, że to było nie fair zagranie, które w tych czasach tym bardziej powinno być nigdy, ale to przenigdy nie zrealizowane, a zrealizowane mogło być tylko przez źródłowych diabelnych. Skoro takimi się poczuli, że nie uznali raju, rajskowatości przodkiń przodków swoich, jak i wcześniejszych, którzy ciężko swą pracą, ciężk-, ciężkimi pracami, szczególnie w tym kraju pozostawionym po Zithaingu, pięćdziesiąt lat okupacji, po utrapieniach, po komunizmie dodatkowo na dojebkę, mimo to podołali, to zadbali tyle, żeby było dużo miłości i radości w miłości płynącej, spokoju, by przede wszystkim stanowione było królestwo harmonijności i by zwyciężało dobro nad złem. Wiedząc, że w ten sposób będzie realizowane wdrażanie dzieła królestwa nie diabła, A ekipy Jezusa Chrystusa z Nazaretu, czyli ten tych, co są po Jego stronie w realizacji, yy, uszanowaniu tradycji, ewolucji całej, historia zwierzątek, żyjątek, jak i w oparciu o zabawy zdrowe, zdrowaśne się realizowanie. To dzieci doinformowane w, w stadach, stadnie, przekazywane informacje, zawyrokowały, że ci, którzy im to robili, proszę, pojawią się na polach bitwy z ojcami tych, którzy doświadczyli takich strat wielkich, nagrywane kamerami, wielkie show na świata wszystkie strony, omówione kwestie, ratownictwo dookoła pola bitewnego, na polu y, bez min, bez broni, bez noży, na gołe ręce, dochodzi do starcia i ruszają. Dominujący, agresywnie, dziwnie, podejrzliwie, dziwnie, antyewolucyjnie się zachowujący, niepewnie stępujący po polach, trochę zachwiani w równowadze, gdzie zwierzyna zaraz szczeka w, w tłumu, że aż prosi o opuszczenie, że chce wyrwać im i wbić się w gardziele. Przerażeni, trochę ostający, cofający się, niepewni, czekają na bitewne. Zaistniewają mowa, słowa dzieci przekazane, jakby używane, wspominane sceny i historie i ludzi, tych, którzy odeszli nie fair i nie well sposób utrapiani do ucierpienia, wręcz umartwienia, odejścia przedwcześnie od życia, swego istnienia, realizacja. I ruszyli ojcowie czy bracia, chwycili za gardziele złych, którzy stosowali magię zakazaną w Starym i Nowym Testamencie i wyrwali jabłka Adama, uznając, że na nie nie zasłużyli, że sami skazali się na odejście, na odejście od raju i innych tym porwać chcieli, to taki znak końca, by nigdy więcej zła już nie było, pozostawiając takich wśród żywych, jak kiedyś Kaina, uznał Adam, że ze znamieniem na głowie może przed siebie iść.